Witamy, czas na szkolenie. Teraz krok po kroku pokażemy Ci, jak oddawać dobre skoki. Kliknij, aby kontynuować. W pierwszej kolejności popatrz na wskaźnik wiatru znajdujący się w lewym górnym rogu ekranu. Strzałki pokazują, w którą stronę wieje wiatr. Liczby pod każdą ze strzałek informują o prędkości wiatru wyrażonej w metrach na sekundę. Im wyższa prędkość wiatru, tym skok będzie trudniejszy. Pamiętaj jednak, że wiatr wiejący w górę skoczni sprzyja dalekim skokom. Kliknij, aby kontynuować szkolenie. Czas na skok. Znajdujesz się na belce startowej. Poniżej belki znajduje się pasek startowy. Aby jak najlepiej odbić się od belki, musisz kliknąć w momencie, gdy ruszający się kursor jest pośrodku paska startowego. Dobre odbicie jest oznaczone kolorem zielonym. Spróbuj wykonać poprawne odbicie. Klik. Świetnie! Teraz kolej na poznanie techniki zjazdu. Aby nabrać jak największej prędkości w czasie zjazdu, musisz utrzymać skoczka w optymalnej pozycji. Zawodnik przybiera najlepszą pozycję wtedy, gdy pasek wewnątrz koła znajduje się dokładnie na środku. Gdy pasek wygina się w łuk, w górę lub w dół, musisz to skorygować ruchem myszki. Spróbuj wykonać dobry najazd. Bardzo dobrze, teraz następuje etap wybicia. Gdy zbliżasz się do progu, po lewej i po prawej stronie skoczka widać wskaźniki mówiące o tym, kiedy i z jaką siłą masz się wybić. Gdy wskaźnik wybicia dojedzie do pierwszej kreski, wciśnij lewy przycisk myszy i puść go dopiero w momencie, kiedy wskaźnik wybicia dojedzie do drugiej kreski. Jeśli zrobisz to poprawnie, osiągniesz dużą siłę wybicia. Spróbuj. Znakomite wybicie. Kolejnym etapem jest lot. Na skoczku widać koło, a w nim wskaźniki mówiące o pozycji zawodnika podczas lotu. Kiedy wskaźniki odchylają się w górę lub w dół albo na boki, musisz korygować ich pozycję, ruszając myszką w odpowiednim kierunku. Dobra pozycja to taka, w której wszystkie wskaźniki są proste. Spróbuj wykonać dobry lot. Bardzo dobrze, pora na lądowanie. Gdy etap lotu dobiega końca, po bokach zawodnika pojawiają się wskaźniki lądowania. Na górze wskaźników znajduje się jasny pasek mówiący o twojej wysokości nad ziemią. Gdy ten pasek zacznie zjeżdżać w dół i znajdzie się na pierwszym ciemniejszym polu wskaźnika, musisz kliknąć lewym przyciskiem myszy. Kiedy pasek znajdzie się na drugim, ciemniejszym polu wskaźnika, musisz kliknąć prawym przyciskiem myszy. Jeśli to zrobisz poprawnie, skoczek wyląduje z telemarkiem. Spróbuj. To nie było po... Gdy etap lotu... To nie było... Gdy et... Świetnie! Teraz zobacz, jak sędziowie ocenią twój bardzo dobry skok.